Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Witam Was bardzo serdecznie w czwartek na karcie dnia. Dzisiaj, kochani, mamy tak, 18 kwietnia 2024. Imieniny Bogusławy i Bogumiły. Kochane aniołki, życzę Wam przede wszystkim wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia, dużo szczęścia, dużo radości. I kochani, zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na karty dnia. Dzisiaj będą karty Lenormand. Pamiętajcie, że moje czytania są ogólne dla Was wszystkich, mogą, nie muszą rezonować. Warto też, kochani, czasami ugryźć się w język, zanim się coś napisze, tak? Słuchajcie, moi urodzinowi i imieninowi, wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka dla Was karta i dla wszystkich osób, które mnie słuchają, które właśnie zostawiły dla mnie lajka za mój poświęcony czas, które zostawiają komentarz, które subskrybują ten kanał, zostawiam dla Was tą oto kartę wyroczni. I dzisiaj będziemy pracować, tak jak powiedziałam, na kartach Lenormand. I zobaczymy. Będę chciała wyciągnąć jak najwięcej z tych oto karcioszek. I uwaga. A tak jakoś nie wiem, kiedy mam przestać. <laughs> Słuchajcie, jeżeli byście tą Lenormandkę zobaczyli w inny dzień i wyda wam się, że musicie to wiedzieć, że nie odsłuchaliście w ten czwartek, tylko w inny dzień, to ta karta będzie obowiązywać na ten inny dzień również, tak? Być może tutaj jakaś wskazówka będzie od dłuższego czasu, może się zastanawiałaś, zastanawiałeś, co tutaj takiego zrobić, tak? Kochani, będę korzystała z książeczki i moi kochani urodzinowi, co ja dla Was mam? Ryś. Piękna karta. Życie to tajemnica. 48 będzie, kochani, dla Was ważna. Nie tylko na dzisiaj ta cyfra, ale na cały ten rok. Co oznacza karta? Duch Rysia mówi, że to nie jest czas na ujawnienie innym waszych planów, waszych pragnień. Jest to raczej czas, by zachować milczenie i być dobrym dla samego siebie. Dlaczego? Bo w waszej świadomości właśnie zaczyna się formować prawda.
Musicie chronić siebie, zatem bądźcie wymagający, nawet wybredni, czasem skryci. Ujawniajcie tylko to, co konieczne. Niektórzy ludzie wiedzą, jak narzucić wam swoje przekonania, zatem uważajcie, kim się teraz otaczacie. Bądźcie czujni i sprawdzajcie zarówno swoje motywy, jak i motywacje innych. Zachowajcie tajemnice dla siebie. Nie zdradzajcie innym ludziom. Oni mogą źle zrozumieć wasze intencje albo nie udzielić nawet wam wsparcia. Duch Rysia chce, byście byli skryci, mądrzy i powściągliwi. Stańcie się tajemnicą, której czas na ujawnienie po prostu jeszcze nie nadszedł. Tu wam zostawiam, kochani, waszą kartę. Dla nas wszystkich karta będzie, kochani, może za chwilę? Mam ochotę na koniec wam przeczytać, tak? No to, kochani, czary mary, hokus pokus. Wiedziałam, że będzie trudna karta. Nie wiem, skąd chciałam to powiedzieć. I teraz, kochani, i teraz to powiem. Trumna. Ósemka czy trójka? Ósemka. Trumna oznacza zakończenie, czasem chorobę, czasem stratę, śmierć, a może zakończoną, kochani, żałobę. Może to jest dla mnie karta, że mam już z tej żałoby wyjść, przestać być smutną. Chodzi też o depresję, kochani. Ja czułam, że będzie taka smutna karta. Ale to jest ostrzeżenie dla Was i dla mnie też. Słuchajcie, bo to jest symbol przemijania. Symbol życia i symbol śmierci. Końca i początku. Narodzin i odejścia. Uważajcie na przeszkody dzisiaj. Wyjdźcie do pracy wcześniej. Uważajcie, jeżeli prowadzicie samochody. Uważajcie, z kim pracujecie, z kim się zmierzacie. Zakończenie związku, zakończenie relacji, zakończenie rozmowy może być bardzo trudne i bolesne.
Możecie oczekiwać po okresie żałoby, że to będzie początek, który się zaczyna i poczujecie się inaczej, wyzwoleni. Uważajcie na pieniądze, żeby ich dzisiaj nie zgubić. Uważajcie, pilnujcie telefonów, torebek. Może wam się dzisiaj nic nie chcieć. Możecie przyjść po pracy i powiedzieć: wykończyli mnie, mam dość, nie chce mi się. I ja też chciałam sobie dużo rzeczy zrobić, bo nagrywam wam wieczorem i też dużo rzeczy chciałam zrobić. I chyba też się może i nie wyrobię. Osoby, które cierpią nie wiem, na depresję, na załamanie nerwowe, dzisiaj się może to pogłębić. Bolesna transformacja, bolesna zmiana. Czasami musimy zakończyć coś, czyli na przykład wyprowadzić się, zmienić pracę, zmienić wydział, zmienić dział, a przyzwyczailiśmy się tutaj. Może trzeba zmienić poglądy. <laughs> Nie mówię o partii politycznej, ale w ogóle o poglądach. Czas nowych porządków. Wyrzuć z szafy stare rzeczy. Zrób porządek, żeby kupić nowe. Spójrz w przyszłość optymistycznie i zostaw przeszłość. Zakop, schowaj stare zdjęcia byłego, byłej. Wyrzuć, otrzep się, jak to jeszcze powiedzieć. Dla mnie trumna jest symbolem zakończenia niefortunnych okoliczności, spotkań, relacji. Możecie się dowiedzieć o czyimś smutku, że ktoś komuś umarł, odszedł, że ktoś się rozstaje, że ktoś jest chory, że ktoś ma jakąś dużą stratę. No bardzo często jak przeglądamy Facebooka, widzimy, tu ukradli samochód, tu ktoś zgubił telefon i może mogą być dzisiaj właśnie te informacje mogą wpływać, tak? Ja bym powiedziała dla Was single, żebyście uważali, kogo dzisiaj poznajecie, bo poznacie osobę, która na przykład jest wdowcem, wdową i będziecie tylko do pocieszania. Ta osoba może być trudna, ta osoba może być posępna.
Ponura. Ta osoba może się ubierać na czarno. Ta osoba może mieć wiecznie na przykład zły humor i mieć sekret, o którym wam nie powie, bo trumna jest zamknięta. Co wy na to? Wiecie co? Jest takie powiedzenie. Wychodzą trupy z szafy. Znacie to? No, to dzisiaj może ten trup z szafy wyjść. Powiem wam, że jeżeli możecie wziąć pracę do domu, bo jej nie skończyliście, to ją weźmiecie w tajemnicy, żeby zrobić, żeby się wykazać. Niektórzy może będą musieli zmienić pracę, zamknąć działalność. Niektórzy może się dowiedzą, że pracują do końca miesiąca, do końca, nie wiem, tygodnia. Tu mamy, kochani, jakiś koniec. Koniec projektu, koniec zadania. Może nie wasz projekt wybrali. Może nie chodzi tutaj, kochani, może umowę, którą podpisaliście, to ona jest nieważna i ją wyrzucą. A może wy zostawicie wreszcie, dzisiaj podejmiecie decyzję, że zmieniacie pracę, bo macie dość. Chciałam brzydko powiedzieć, się zatrzymałam. Wasz związek, jeżeli jesteście w takim związku, nie rozwija się. Dzisiaj możecie poczuć, że czuć smutek, że czuć rozpacz, że męczycie się. Może wasz partner, partnerka ma jakieś uzależnienia, może to jest przykry człowiek. Może dzisiaj podejmiecie decyzję o rozwodzie. Może się dowiecie, że wasza osoba jest smutna, bo utraciła pracę, bo chce separacji, bo chce rozwodu, bo ktoś na przykład w rodzinie chce separacji, rozwodu. Uważajcie na pieniądze. Ja powiem tak. Bankructwo. Uważajcie. Dzisiaj nas karta ostrzega. Pilnujcie pieniędzy. Pilnujcie kart kredytowych. Może je lepiej zostawić w domu. Uważajcie, bo możecie schować tak, że ich będzie je ciężko znaleźć. Możecie schować, na przykład odłożyć pieniądze i zapomnicie gdzie. Możecie gdzieś położyć klucze i nie będziecie wiedzieć gdzie.
Trudną wam kartę wyciągnęłam, ale ja to czułam. Ja to Holender czułam. Może chociaż ta będzie milsza, co? Pantera. Pantera. Zaraz wam powiem, co ta karta oznacza. 42 dzisiaj będzie ważna. Odzyskaj swoją moc. A jednak mamy się nie poddawać. Przeczytam wam, bo nie pamiętam. Jesteś roztrzęsiony. Być może wykonałaś śmiały ruch, lecz póki co nie jesteś pewna, czy wszystko pójdzie dobrze. A może powstrzymuje cię lęk? Może boisz się działać, dopóki ryzyko porażki nie zostanie wyeliminowane. Taka chwila nigdy nie nadejdzie, zatem wsłuchaj się w naglący głos pantery i zmierz się ze swoim strachem. Słyszałeś może, że takie słynne powiedzenie, jedynym, czego musimy się lękać, to jest sam lęk? Spójrz na swój strach z góry, a cofnij się, ustępując miejsca odwadze. Może lękasz się, że nie możesz ufać mocy, jaka się w tobie wzbiera. Boisz się, co możesz odkryć, gdy głęboko i szczerze przeanalizujesz powody, dla których się wahasz podjąć stojącą przed tobą wyzwanie. Każda część ciebie, bez względu na to, jak mroczna się wydaje, ma w sobie także światłość, więc zbierz się na odwagę i staw jej czoła. Zapanuj nad światłością i zaakceptuj ciemność. Duch pantery wierzy w ciebie, więc zbierz się na odwagę i zaufaj samemu sobie. Jeżeli słucha mnie moja klientka, która chce się rozwieść, to to dzisiejsze czytanie jest dla ciebie. Trzymam za ciebie kciuki, za was również. Pamiętajcie, macie siłę, żeby pokonać wszystkie swoje słabości, lęki, obawy, jeżeli jesteście w związku, który uważacie, że on umarł, nie istnieje, jest tylko na papierku, wiecie, co macie robić. Jeżeli czujecie, że w tej pracy się nie da awansować, nie można uzyskać podwyżki, wiecie, co macie robić. Macie w sobie siłę i moc. I ja w was wierzę. A miłość przyjdzie. Może dlatego tutaj położyłam ten kwarc różowy. Miłość przyjdzie. Skarby, wszystkiego dobrego. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Życzę Wam spokojnego dnia i słyszymy się jutro. Buziaki. Pa, pa.